Czy to naprawdę możliwe? ZUS podnosi emerytury w 2025 roku, ale kto dostanie najwięcej? Zadumana twarz Mickiewicz tutaj. Coś wielkiego się dzieje, a wielu seniorów nawet o tym nie wie. Czy twoja emerytura wzrośnie bardziej niż myślisz? Czy wszyscy skorzystają, czy tylko wybrane osoby? Odpowiedzi mogą cię zaskoczyć. Rząd podjął kluczową decyzję, ale nie wszystko jest takie proste. Czy są jakieś haczyki? Czy dodatkowe pieniądze rzeczywiście trafią na twoje konto, czy może są warunki, o których nikt głośno nie mówi? W tym filmie ujawnię, kto zyska najwięcej, kiedy pieniądze pojawią się na kontach i co trzeba zrobić, żeby nie przegapić tej podwyżki. Czy możesz liczyć na dodatkowe świadczenia? Nie przegap tej informacji, to może zmienić twój budżet na 2025 rok. Zanim przejdziemy do szczegółów, kliknij przycisk subskrypcji i dzwoneczek, aby nie ominąć żadnej ważnej aktualizacji. Teraz przejdźmy do konkretów. Wyobraź sobie, że otwierasz list od ZUS i widzisz tam kwotę wyższą, niż się spodziewałeś. Brzmi jak sen? A jednak to rzeczywistość. Podwyżki emerytur w 2025 roku stały się faktem, ale czy na pewno każdy senior otrzyma więcej? Czy jest coś, co trzeba zrobić, aby skorzystać z tej zmiany? Właśnie o tym dziś porozmawiamy. Od miesięcy trwały spekulacje na temat tego, o ile mogą wzrosnąć świadczenia dla emerytów i rencistów. Wielu ekspertów przewidywało różne scenariusze, ale teraz w końcu znamy szczegóły. Jednak nie wszystko jest tak oczywiste, jak się wydaje. Choć media mówią o wzroście świadczeń, to istnieją pewne warunki i zasady, które trzeba spełnić, aby skorzystać z wyższej emerytury. Nie wszyscy dostaną tyle samo, a niektórzy mogą być rozczarowani. Wielu seniorów zastanawia się, czy podwyżka obejmie ich w takim stopniu, jakby sobie tego życzyli. Część osób czeka na większe wsparcie, ponieważ codzienne koszty życia stale rosną. Czy ZUS rzeczywiście uwzględnił wszystkie potrzeby seniorów? A może to tylko częściowe podwyżki, które nie zmienią sytuacji wielu emerytów? Oficjalne informacje mówią, że świadczenia wzrosną, ale czy to oznacza realną poprawę sytuacji finansowej? Trzeba pamiętać, że podwyżki emerytur często idą w parze z rosnącymi cenami, a inflacja wciąż pozostaje tematem numer jeden dla wielu Polaków. W praktyce oznacza to, że nawet jeśli dostaniesz więcej pieniędzy, to pytanie brzmi, czy faktycznie będziesz mógł sobie pozwolić na więcej. Zastanówmy się przez chwilę, kto najbardziej skorzysta na podwyżkach. Czy osoby z minimalną emeryturą dostaną największy wzrost, czy może lepiej opłacani emeryci otrzymają proporcjonalnie więcej? To bardzo istotne pytanie, na które wielu seniorów czeka z niecierpliwością.
Warto tutaj przypomnieć, że sposób wyliczania podwyżek nie jest taki prosty, nie jest to stała kwota dla każdego, a procentowa waloryzacja, co oznacza, że im wyższą emeryturę masz teraz, tym większy wzrost możesz zauważyć. Teraz dochodzimy do kolejnej kwestii, kiedy te pieniądze faktycznie trafią na konta seniorów. Bo przecież podwyżka podwyżką, ale jeśli trzeba na nią czekać wiele miesięcy, to wielu seniorów może nie odczuć jej natychmiast. Na szczęście są już wstępne terminy wypłat i wygląda na to, że większość seniorów nie będzie musiała długo czekać. Warto też sprawdzić, czy podwyżka emerytur oznacza zmiany w dodatkowych świadczeniach, takich jak 13 czy 14 emerytura. Wielu seniorów zastanawia się, czy waloryzacja wpłynie na te dodatki i czy będą one równie atrakcyjne jak w poprzednich latach. Rząd zapewnia, że świadczenia dodatkowe pozostaną, ale czy ich wysokość też wzrośnie? To kluczowe pytanie, zwłaszcza dla tych, którzy liczą na większe wsparcie finansowe. Ciekawym aspektem jest także kwestia podatkowa. Czy wyższa emerytura oznacza, że więcej pieniędzy trzeba będzie oddać w podatkach? Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że wraz z podwyżkami może zmienić się próg podatkowy, co oznacza, że część dodatkowych pieniędzy wróci do budżetu państwa. Czy to sprawiedliwe? To temat do dyskusji, który budzi duże emocje. Nie można też zapomnieć o rosnących kosztach życia. Seniorzy od dawna zwracają uwagę na to, że podwyżki cen energii, leków czy żywności pochłaniają sporą część ich emerytur. Czy nowa podwyżka świadczeń pozwoli realnie poprawić sytuację emerytów? A może to tylko złudzenie, bo w praktyce te pieniądze od razu zostaną wydane na podstawowe potrzeby? Wielu ekspertów ostrzega również, że podwyżki emerytur mogą wpłynąć na inne aspekty finansowe seniorów, takie jak świadczenia socjalne. Czy wyższa emerytura sprawi, że część seniorów straci prawo do innych form wsparcia? To bardzo ważne pytanie, na które trzeba znaleźć odpowiedź, zanim pojawią się pierwsze wypłaty. Podwyżki emerytur zawsze budzą wielkie emocje, bo dotyczą milionów osób. Każdy senior chce wiedzieć, ile dokładnie dostanie i czy jego sytuacja faktycznie się poprawi. Dlatego warto śledzić te informacje na bieżąco i nie przegapić żadnych ważnych szczegółów. Na koniec warto podkreślić, że choć podwyżki są dobrą wiadomością, to wciąż pozostaje wiele niewiadomych. Czy kolejne lata przyniosą dalsze wzrosty? Jakie jeszcze zmiany planuje ZUS? Czy rząd ma w planach dodatkowe wsparcie dla seniorów? To wszystko będziemy śledzić i informować Was na bieżąco. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi zmianami, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych ważnych wiadomości. Daj mi znać w komentarzu, co sądzisz o tej podwyżce, czy twoim zdaniem to wystarczające wsparcie? Nie możemy też zapominać o wpływie tej podwyżki na całą gospodarkę.
Czy wyższe emerytury oznaczają większą siłę nabywczą seniorów? A może wzrost świadczeń spowoduje inne konsekwencje, takie jak kolejne podwyżki cen towarów i usług? Niektórzy ekonomiści ostrzegają, że gdy rząd zwiększa wydatki, może to prowadzić do wzrostu inflacji. Czy emeryci faktycznie zyskają na tej zmianie, czy podwyżka okaże się tylko iluzją? Kolejna ważna kwestia to sytuacja tych seniorów, którzy wciąż pracują. Czy podwyżka emerytur wpłynie na ich dochody? Niektórzy mogą obawiać się, że przekroczenie pewnego progu dochodowego spowoduje utratę innych świadczeń. Czy warto nadal pracować na emeryturze, czy może lepiej skupić się na korzystaniu z nowych podwyżek? To dylemat, z którym mierzy się coraz więcej osób. Pamiętajmy również o seniorach, którzy pobierają renty. Czy podwyżka obejmie ich w takim samym stopniu jak emerytów? Czy może osoby na rencie dostaną mniej, a ich sytuacja pozostanie bez większych zmian? To niezwykle ważna informacja dla tysięcy ludzi w Polsce, którzy nie mogą już pracować i w pełni polegają na swoich świadczeniach. Nie możemy też zapomnieć o seniorach, którzy mają zobowiązania finansowe. Czy wyższa emerytura oznacza większe możliwości spłaty kredytów i pożyczek? A może banki szybko dostosują swoje oferty i podniosą raty, wiedząc, że emeryci dostaną więcej pieniędzy? Wiele osób zastanawia się, czy w 2025 roku będą w stanie żyć spokojniej. Czy może wyższe świadczenia tylko na chwilę poprawią ich sytuację? Warto też zwrócić uwagę na koszty życia w różnych regionach Polski. Czy podwyżka emerytur wystarczy, aby seniorzy w dużych miastach odczuli realną poprawę? Ceny mieszkań, usług i produktów w Warszawie, Krakowie czy Wrocławiu są znacznie wyższe niż w mniejszych miejscowościach. Czy seniorzy w tych droższych regionach dostaną jakieś dodatkowe wsparcie? Podwyżki emerytur zawsze budzą duże emocje, ale nie każdy senior śledzi te zmiany na bieżąco. Dlatego warto informować o tym jak najwięcej osób, aby każdy mógł sprawdzić, czy i w jakim stopniu skorzysta na tych podwyżkach. Jeśli masz znajomych lub rodzinę, którzy również pobierają emeryturę, koniecznie podziel się z nimi tą informacją. Wszystkie te kwestie pokazują, że choć podwyżka emerytur to dobra wiadomość, to wciąż pozostaje wiele pytań. Czy rząd planuje kolejne zmiany? Czy te podwyżki to tylko początek większej reformy? Wielu ekspertów uważa, że system emerytalny w Polsce będzie musiał się zmieniać, aby zapewnić seniorom jeszcze lepsze warunki. Czy to oznacza, że możemy spodziewać się kolejnych podwyżek w przyszłości? To wszystko będziemy dokładnie śledzić na moim kanale, więc jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj teraz i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych informacji. A teraz daj mi znać w komentarzu, co sądzisz o tej podwyżce? Czy to wystarczająca zmiana, czy seniorzy powinni otrzymać jeszcze więcej? Warto także zwrócić uwagę na to, jak Polska wypada na tle innych krajów. Wiele osób zastanawia się, czy nasze emerytury są wystarczające w porównaniu do świadczeń w Niemczech, Francji czy Wielkiej Brytanii. Czy nasi seniorzy dostają sprawiedliwe wynagrodzenie za lata ciężkiej pracy? A może wciąż pozostajemy w tyle za innymi krajami Europy?
Nie możemy też zapominać o osobach, które dopiero zbliżają się do wieku emerytalnego. Czy podwyżki w 2025 roku oznaczają, że przyszli emeryci mogą liczyć na lepsze warunki? A może zmiany, które teraz są wprowadzane, nie będą miały wpływu na tych, którzy dopiero zamierzają przejść na emeryturę? To niezwykle ważne pytanie, zwłaszcza dla osób, które już teraz planują swoją przyszłość. Kolejna ważna kwestia to sytuacja osób samotnych. Czy podwyżka emerytur w 2025 roku wystarczy, aby osoby starsze, które nie mają wsparcia rodziny, mogły godnie żyć? Samotni seniorzy często mają większe wydatki, ponieważ nie mogą liczyć na pomoc bliskich w codziennych obowiązkach. Czy rząd przewidział dla nich jakieś dodatkowe wsparcie? Pamiętajmy, że podwyżki emerytur to tylko jeden element całej układanki. Czy inne świadczenia, takie jak dodatki do leków, dopłaty do rachunków czy pomoc socjalna, również wzrosną? Jeśli nie, to może się okazać, że wyższe emerytury wcale nie poprawią sytuacji seniorów tak bardzo, jak się tego oczekuje. Jedno jest pewne, zmiany w emeryturach zawsze budzą wiele emocji i pytań. Dlatego warto być na bieżąco i śledzić wszystkie nowości. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i nie przegapić żadnych ważnych informacji, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. A teraz napisz w komentarzu, czy według Ciebie ta podwyżka jest wystarczająca, czy seniorzy powinni dostać jeszcze więcej.